Witajcie moi drodzy. Dzisiaj Was witam z pięknej Benalmadeny, a filmik będzie o nieruchomościach z rynku pierwotnego. Co musicie wiedzieć, jak to wygląda, dlaczego rynek pierwotny, a nie rynek wtórny. Mamy dwa typy nieruchomości. Rynek pierwotny to są te nowe nieruchomości budowane, bądź dopiero wybudowane, bądź te, które są w trakcie budowy lub ewentualnie te, które są off-plan, których nie ma jeszcze, które jeszcze nie wyszły z ziemi, a widzicie tylko plany. Dlaczego one są atrakcyjne, dlaczego są popularne? Dlatego, że są nowe. Często też ich walory estetyczne przeważają za tym, że chcecie nabyć takie nieruchomości, ale to też już jakby ekonomiczne względy, niższe czynsze, bardziej ekonomiczne, lepiej zrobione, bardziej ekologicznie. To są te rzeczy, które przeważają. Co jest małym minusem w tych nieruchomościach? No, położone są już dużo dalej od morza, bo najczęściej grunty już pozyskiwane pod duże deweloperki są no, troszeczkę dalej i ich usytuowanie nie jest już tak bezpośrednio przy morzu, jak te, które są starszymi nieruchomościami z rynku wtórnego. Ale zalety są takie, że często są to osiedla budowane już w różnych stylach, o dużych ilościach basenów, o wielu atrakcjach, z siłowniami, z parkami rozrywki, często już z restauracjami, więc tak naprawdę nie potrzeba wychodzić poza osiedle, żeby się dobrze bawić, żeby spędzić czas praktycznie tak jak w hotelu pięciogwiazdkowym na all inclusive. Dlaczego są atrakcyjne? Bo są nowe. Możecie je wyposażyć, możecie je na etapie budowy przeprojektować tak, aby spełniały Wasze wszystkie kryteria, aby cieszyły Was najbardziej. No też możecie już stworzyć jakby te nieruchomości też pod dany cel, czy to dla Was do mieszkania, czy to właśnie pod wynajem. Więc tak, rynek pierwotny cieszy się dużym powodzeniem i buduje się tutaj bardzo dużo. To są bardzo atrakcyjne nieruchomości. Ich ceny też są już adekwatnie wyższe niż tych nieruchomości z rynku wtórnego.
Jakie musicie spełnić, może nie wy, ale na co musicie zwrócić uwagę, kupując taką nieruchomość? Na dewelopera. Dlatego też polecamy zakup z profesjonalistami, żebyście też korzystali z usług dobrych prawników, sprawdzonych biur prawnych, żeby zbadali, czy nieruchomość posiada wszelkie potrzebne dokumenty, pozwolenia na budowę, czy są też odbiory wszystkie dokonane, czy wszystko jest wykonane zgodnie z planem. No tak to wygląda, że trzeba tych rzeczy pilnować. Zapraszam, przyjeżdżajcie, pokażę Wam bardzo fajne, ciekawe, nowe osiedla budowane. Oczywiście musicie się uzbroić w cierpliwość, bo tych nowych do sprzedaży na już jest bardzo niewiele. Na resztę będziecie musieli poczekać, więc wpłacacie zadatek, podpisujecie umowę, no i dalej według etapów, tak jak deweloperzy mają ustalone harmonogramów, dopłacacie kolejne kwoty, a nieruchomości często powstają w ciągu roku, 2 lat. To zależy, na jakim etapie przybędziecie i na jakim etapie je zarezerwujecie. Zapraszam do kontaktu, piszcie, na WhatsAppa kontaktujcie się, bądź na maila. Do zobaczenia w Hiszpanii na Costa del Sol.